Z czego są Państwo najbardziej dumni w kontekście rozwoju Państwa franczyz?
Najbardziej dumni jesteśmy z tego, jak obecny franczyzobiorca, który prowadzi swój biznes, prosi o kolejną przyczepę. To jest dla nas odzwierciedlenie naszej codziennej pracy i jego zadowolenia z tego, że dołączył do naszej sieci, jak również z funkcjonowania odpowiedniego wszystkich działów w firmie, ponieważ bardzo staramy się współpracować i dbać o naszych franczyzobiorców poprzez rozwój jednego z najważniejszych sektorów naszej firmy, czyli działu jakości, gdzie codziennie opiekunowie są w stałym kontakcie z franczyzobiorcami, co jest jednym z elementów tego, że finalnie franczyzobiorca zadowolony ze swoich wyników plus współpracy z naszą firmą wraca i chce kolejną przyczepę. To jest takim najważniejszym elementem, który, który napawa, napawa nas dumą i motywuje do codziennej pracy.